Witam, tutaj Łukasz. Na naszym kanale zabieramy Was w różne ciekawe miejsca. Dzisiaj wypada na polską restaurację w Londynie. Na tą wycieczkę zabieramy Was dzisiaj metrem, chociaż samo to metro nie będzie jechać pod ziemią, bo jak metro, to nie znaczy, że tylko pod ziemią. Też jest takie metro, które jeździ nad ziemią. Jest na przykład Piccadilly Line. Także wsiadamy do pociągu, później będziemy przesiadać się na następny pociąg i będziemy znajdować się na Ealing Broadway, gdzie wejdziemy do restauracji Sowa, tak? To jest restauracja Sowa, polska restauracja. Ealing Broadway jest znany bardzo i słynny z tego, że mieszka tam mnóstwo Polaków. Praktycznie idąc ulicą możesz słyszeć język polski. Nie wiem, zaczepić kogoś, to na pewno nie będzie Polak. Naprawdę jest nas tam tyle Polaków. Także zapraszamy serdecznie i lecimy. Znajdujemy się przed stacją metra. Bardzo rozpoznawalne. Są tutaj jak takie stojące puszeczki, w których zawsze rano od poniedziałku do piątku jest świeża gazeta. Także jak podróżujesz metrem po Londynie, zawsze możesz wziąć świeżą gazetkę, przeczytać, co się dzieje na świecie. To jest taki bonusik. Za darmo, a mówią, że nic nie ma za darmo. Teraz tak, żeby poruszać się londyńskim metrem, to musisz mieć kartę, która się nazywa Oyster Card. Tutaj te maszyny, które są widoczne. Jak masz tą kartę, to naciskasz i możesz doładować sobie kredyt, żeby przejść przez te bramki. Teraz bardzo tematem rozpoznawalnym wszędzie jest dotykanie wszystko contactless. Czyli nie musisz płacić Oysterem, możesz podłączyć kartę z swojego telefonu, ale to na pewno wiecie. I przechodzimy i po prostu dotykasz. Ale Oystera fajnie kupić, jak jesteś w Londynie, ludzie zostawiają sobie na pamiątki, nie? Że taka karta, że byłem w Londynie, to jest fajnie. I możesz to trzymać za każdym razem, jak wracasz do Londynu, to możesz doładować to z powrotem, także to, nie wiem, nie przepada. Ja się teraz przebijam. Żółty był wcześniej, teraz zmienili bramki i jesteśmy w środku. Stacje metra wyglądają różnie, ale bardzo często występuje ta stacja. Jak jesteś, to możesz dostać taką mini mapkę składaną na 15 części albo i więcej, a jak ją rozwiniesz, to siedzisz w metro i jakbyś, wiesz, czytał mapę. Tutaj jest znak, jest stacja.
Widać, że jest dużo ludzi. Mamy wreszcie ładną pogodę w Londynie. Wreszcie zaczęło świecić słońce. Także można jechać na przejażdżkę metrem. Pochodzić troszeczkę, złapać witaminę D. I zobaczymy. Tutaj jest mapa. Pokażemy teraz mapę. Zobaczcie. Wszystko jest podzielone na strefę. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Centrum.
Pokaż, gdzie jedziemy.
My wyruszamy stąd. Jedziemy do Acton Town. I z Acton Town przesiadamy się na zieloną i będziemy jechać na Ealing Broadway, tak?
Tak.
Czy źle powiedziałem?
Dobrze powiedziałeś.
No, to taka jest trasa. Zaraz będzie widać, jak jest w pociągu. <laughs> Na każdej stacji są wyświetlacze pokazujące Ci, gdzie jest docelowa podróż, gdzie ten pociąg jedzie. Cockfosters. Tak zawsze zobaczysz, może jest na mapie i jest pokazane, że jest za 2 minuty i następny za 9. Tak. I nadjeżdża. Piccadilly Line. Widać, że jest sporo osób, ale wbijamy się.
Please mind the gap between the train and the platform. This is
Tutaj jest cała trasa tej linii, którą jedziesz. Tam wcześniej widzieliśmy mapę wszystkich linii, a tutaj tylko twoja linia, także możesz na spokojnie usiąść i zobaczyć, gdzie jesteś bez stresu, żeby dostać się tam, gdzie chcesz. Przyszliśmy właśnie na drugą stronę i stąd łapiemy pociąg, który jedzie na Ealing Broadway. Teraz przesiadamy się w linię zieloną. To też jest underground, ale jeździ na zewnątrz. I tutaj bardzo rozpoznawalny napis na każdej stacji, we wszystkich miejscach. Mind the gap. Uwaga na szczelinę, dziurę, jak to zwał. Zawsze w głośnikach pani powtarza. Albo gościu. Na platformie Acton Town. Zobacz tutaj.
Znana na całym świecie znaczek. Wszyscy wiedzą, że to London Underground. No i tutaj akurat jest stacja z opcją sklepik. Można sobie kupić snaka na podróż albo coś do picia. Kolejna mapka pociągu District Line. I no, jesteśmy na Ealing Broadway. Pół godziny nam to zajęło? Coś takiego. Wysiadamy. I teraz tutaj każdemu to mówię, jak jest ktoś na Ealing Broadway ze mną, bo ja tak słyszałem od kogoś. To była legenda ogólnie, bo później wyczytałem, że to jest nieprawda. Zawsze mi mówili, tutaj na Ealing Broadway to był pierwszy sklep polski w Londynie. I tam jest teraz Starbucks, ale tak naprawdę to on tam był. Tam był ten polski sklep. Jak ja już tu przyjechałem, to on już tam był i ktoś mi mówił, że ten sklep był już w ogóle tam wcześniej. No ja w to uwierzyłem. A podobno pierwsze sklepy polskie powstawały już w latach 40. po wojnie i gdzieś na Kensington, South Kensington, z tyle co pamiętam. Także obalamy legendę live na YouTubie. To nie jest pierwszy sklep polski w Londynie, ale jeden z pierwszych. Później, może w tej erze, jak Polacy zaczęli przyjeżdżać po dołączeniu Unii Europejskiej. Ealing Broadway, żeby dojść do restauracji, no nie trzeba, ale my żeśmy się przeszli takim małym shopping center, który znajduje się dosłownie 2 minuty od stacji. Znajdują się też tam różne restauracje, sklepy. Możesz sobie otworzyć nowy kontrakt na telefon. Proszę bardzo, Vodafone, O2. To są, tak jak u nas, co jest u nas?
Orange, Play.
Orange. Czuć jakieś jedzenie. Churros. Churros. Sklepy dookoła. A na górze jest napisane, że jest biblioteka. Czyli można przyjść na kawkę i usiąść, poczytać książkę. <laughs> Ej, nie uwierzycie. Sowa restaurant jest zamknięta, nie? Ja ogólnie dzwoniłem do Sowy restaurant. Okazało się, że zadzwoniłem do jakiejś restauracji i zamówiłem stolik w ogóle tutaj gdzieś niedaleko obok. Jak to się nazywa?
Polka.
Polka. Ej, normalnie zamknięta, nie? <laughs> Zarąbista była szamka i dobre ciasta mieli. No ale dobra, sprawdzimy Polkę. I udało nam się dojść do restauracji Polka. Znajdujemy się na zewnątrz.
Zaraz będziemy wchodzić do środka. Na zewnątrz jest od razu karta. Wchodzimy do środka. Jesteśmy w środku. Co się okazało, restauracja Polka to jest teraz nowa restauracja. Wcześniej nazywała się restauracja Sowa, tam gdzie mieliśmy iść. Tam gdzie było zamknięte.
Tu jest Sowa.
Także tu jest Sowa, ale nazywa się teraz Polka. Także dotarliśmy do celu. Chcieliśmy iść do Sowy. Jesteśmy w Polsce, ale jest to samo. Po prostu pod inną nazwą i w innym miejscu. Szamka zamówiona. Na starter mamy tatara wołowego. Ty zamówiłaś carpaccio.
Carpaccio.
Na danie główne wjeżdża nie cielęcinka. Konfitowane udko z kaczki podane z kopytkami. Także to jest ciekawy zestaw. I co ty zamówiłaś?
Grzyby.
Grzyby. Coś więcej na temat tych grzybów możesz nam powiedzieć, Patrycja?
To są jakieś grzyby panierowane w sosie koperkowym. Zobaczymy.
Pani była bardzo miła. Polski klimat. Jak na razie kciuki do góry.
To jest jakaś twarz, nie wiem, czy widać. A ty masz? Elegancko. Wzorek z soku. Widzisz tą twarz?
Tak.
Jakiś Machu Picchu.
Pani przyniosła właśnie przystawki. Tatar wygląda bardzo ekstrawagancko, bym powiedział. I ja powiem,
Pusty talerz, czyli smakowało. Smakowało?
smakowało, tylko troszeczkę przekombinowany mój talerz jest.
Łukasz lubi proste rzeczy, a ten tatar był taki troszeczkę dla niego zbyt skomplikowany.
Nie wiedziałem, z czym mam jeść, także zjadłem tradycyjnie z cebulką i ogóreczkiem. Restauracja Polka.
Jesteśmy po jedzeniu, mamy podsumowanie, mamy rachunek. Widzieliście, co jedliśmy. Cena jest 67 funtów i parę pensów, czyli jak można powiedzieć na te czasy nie jest najgorzej. Jedzenie było bardzo dobre. Moja kaczka była bardzo delikatna. Odchodziła pięknie od kostki. Kopytka były też bardzo dobre. Buraczki. Także mogę powiedzieć, że wypad do restauracji Polka udany. Nie udało nam się dotrzeć do Sowy, ale skończyliśmy tutaj. Moja ocena to 8. A ty, Patrycja?
Moja ocena to 9.
9. No proszę bardzo.
Bardzo, bardzo, bardzo dobre.
Niestety nie mamy czasu, żeby... Znaczy czasu mamy, ale nie mamy miejsca w brzuchu, żeby zjeść deser. Pani nam zaproponowała i wytłumaczyła nam jeszcze taką ciekawostkę, że Sowa, poprzednia restauracja to był franchise i oni teraz już nie chcieli być pod kimś, dlatego otworzyli swoje nowe miejsce, które nazywa się Polka. Ale sowki zostały nadal loga na tych rzeczach, gdzie się trzyma sztućce i noże. Jak wiesz w komentarzu, jak to się nazywa, to daj znać, bo mi zabrakło wyrazu w głowie. Duży wybór win. Nie jestem smakoszem, ale jak ktoś jest, to zdecydowanie w Polsce znajdzie. Tutaj jest jeszcze sekcja, gdzie są ciasta. Dzisiaj wygląda trochę pusto. Słodkie kąski. <clears throat> Świąteczna babka. I jakiś chyba wyrób własny. Nie, nie, to są jakieś znane. Miody, pasztety. Sos bolognese można kupić do spaghetti. Krem z suszonych pomidorów. Zupa ogórkowa, słoik zupy ogórkowej. Także nie tylko. Można usiąść, zjeść, ale coś kupić. Co tu jeszcze jest po drugiej stronie? Miodzik. I tutaj są już chyba produkty właśnie tej cukierni Sowa, o której pani nam mówiła. Możesz mi pokazać. Nowo wybudowane osiedle.
I jak budowali, to postanowili też zrobić miejsce na gastronomię. Dużo restauracji, różne smaki. My dzisiaj wybraliśmy polską restaurację, ale na pewno wrócimy na Ealing. I zawsze wracamy, bo nie jesteśmy tutaj pierwszy raz. Można dobrze zjeść. Brzuszek pełny. Tutaj panorama z kościołem. Zapraszamy serdecznie. Jak jesteś w Londynie i już nie wiesz, co masz robić, bo centrum obchodziłeś całe, to przyjdź na Ealing. Zjedź coś w Polsce. Może spotkasz dużo Polaków, możesz pogadać, ponawijać z ziomeczkami. Wypad uważam za udany. Mam nadzieję, że ty też.
Tak. Bardzo udany.
Po lewej stronie sklep z różnymi towarami z takich państw jak Chiny, Japonia. Jeden z większych sklepów chyba, jaki widziałem.
Dla mnie największy supermarket chiński.
Może kiedyś będziemy mieli zajawkę, to wjedziemy i nagramy. Dajcie nam znać w komentarzach, czy chcecie zobaczyć filmik o chińsko-japońskim sklepie. <laughs> Kurde. Dziękujemy, że byliście z nami. Wspólnie poznajemy różne lokacje w Londynie i nie tylko. Serdecznie dziękujemy za wsparcie i zapraszamy na kanał. A jak już tam jesteście, to dajcie lajka, dajcie suba i do usłyszenia następnym razem.